W ciągu tych 12 lat czułem się jak duch. Widziałem i słyszałem wszystko, choć tak naprawdę mnie tam nie było. Byłem niewidzialny. Witajcie. Dziś opowiem wam o człowieku duchu. To pełna zagadek historia Martina Pistoriusa, który przeżył coś, co dla większości z nas jest nie do pomyślenia. Pistorius urodził się w 1975 roku w południowej Afryce. W wieku 12 lat zachorował na nieznaną chorobę. Pewnego dnia po powrocie ze szkoły do domu chłopiec zaczął się skarżyć na złe samopoczucie. Kilka dni później pogorszyło mu się tak bardzo, że niemal całkowicie stracił kontrolę nad swoim ciałem i cały czas spał, a po kolejnych kilku dniach zapadł w śpiączkę. Martina długo leczono na kryptokokowe zapalenie opon mózgowo-rdzeniowych, lecz żaden lekarz nie był w stanie powiedzieć, co tak naprawdę mu dolega. Medycy zakomunikowali rodzicom chłopaka, że nawet jeśli dziecko wybudzi się ze śpiączki, to będzie upośledzone i kazali zabrać go do domu, aby mógł umrzeć wśród bliskich. Jednakże chłopiec przeżył, choć na ponad 10 lat zapadł w śpiączkę. Wszyscy byli przekonani, iż utracił on wszelki kontakt ze światem. Jednak Martin twierdzi, że odzyskał świadomość już po kilku latach. Dla mojego otoczenia wyglądałem, jakbym był martwy. Znajdowałem się w wirtualnej śpiączce, lecz lekarze nie mogli odgadnąć jej przyczyny. Próbowano wszystkiego, aby mnie wyleczyć i wszystko spełzało na niczym. Byłem już dla nich stracony i nikt nie mógł mnie uratować, wyjaśnia Martin. W wieku 17 lat Martin odzyskał świadomość i zdał sobie sprawę z sytuacji, w jakiej się znalazł. Został schwytany w pułapkę, którą okazało się być jego własne ciało. Jedynymi towarzyszami niedoli były jego własne ponure myśli, które zabijały tlącą się w nim nadzieję. Były to brutalne, rozczarowujące i przygnębiające myśli, które wypełniały każdą komórkę mojego ciała. To tak, jakbyś był duchem, obserwujesz wszystkie wydarzenia, lecz nie możesz w nich uczestniczyć. Nikt też nie zdaje sobie sprawy, że jesteś w nich niewidzialnym widzem, mówi Pistorius. Pewnego razu usłyszał, jak jego zdesperowana matka powiedziała, że byłoby lepiej, gdyby umarł. Ciężko było mu tego słuchać, ale z drugiej strony rozumiał ją. Wiedział, że jest jej trudno i uważa się za złą matkę, która nie potrafi poradzić sobie w trudnej sytuacji. Jedyną osobą, która nie straciła nadziei, był jego ojciec. Każdego dnia mył go, ubierał i robił masaż. Był wielki jak niedźwiedź, miał długą brodę niczym święty Mikołaj, lecz jego ręce były zawsze delikatne. Mój wewnętrzny głos rozpaczliwie wołał: tato, jestem tutaj, słyszysz mnie? Lecz ojciec tego nie słyszał. Jedyny ruch, jaki było w stanie wykonać ciało Martina, było to napięcie jednego z mięśni łokcia. Wiedziałem jednak, że ruch ten jest praktycznie niedostrzegalny dla otoczenia i nie ma szans, by mój ojciec go zauważył. Byłem wściekły. Zaczynałem się dusić. Wszystko w porządku, mój chłopcze? Pytał mnie tata, podnosząc wzrok, gdy słyszał mój przerywany oddech. Mogłem tylko patrzeć i modlić się, aby moja milcząca rozpacz została w jakiś sposób zauważona.
Ciągle ćwiczyłem mózg, rozwiązując w myślach zagadki, wspomina Martin. Pewnego razu jedna z pielęgniarek zauważyła w jego oczach iskierkę życia. Stopniowo jego stan zaczął się poprawiać. Obecnie może komunikować się ze światem za pomocą komputera, który czyta to, co on napisze. Dzięki tej możliwości komunikowania się z otoczeniem, mężczyzna mógł skończyć studia i zacząć pracować, projektując strony internetowe. W 2011 roku została wydana jego książka pod tytułem Motyl i skafander. Jakiś czas temu Pistorius zakochał się i ożenił z koleżanką swojej siostry, Joanną. Mieszkają obecnie w Wielkiej Brytanii i są bardzo szczęśliwi. Jestem zadowolony z tego, kim jestem, mówi Martin. Całe nasze życie może się zmienić w ciągu zaledwie paru chwil. Najważniejsze to umieć cieszyć się z tego, co teraz mamy. Myślę, że to takich ludzi powinniśmy naśladować. Nie każdy człowiek byłby w stanie podnieść się po takich doświadczeniach. Podzielcie się tą historią ze znajomymi. Być może podniesie ich ona na duchu i zmotywuje, by zacząć wszystko od początku. Pamiętajcie, wszystko jest w naszych rękach. Do usłyszenia wkrótce.